Siema, siema, siema i jeszcze raz siema. Z tej strony MrPacio! No, ja mam pytanie takie, nie? To będzie krótki filmik. Co chcecie na moim kanale? Gry, vlogi, nie? Akcje, czy rozmowy w toku? Tak. Pytania na kanale, będę odpowiadał szczerze, tak? Będę nagrywał z Minecrafta, nie? Bo wszyscy lubią te kwadratowe gówno, nie? No. Ja kiedyś grałem, teraz gram tylko czasami na singlu, ale wiecie. No, to wciąga. I mogę fabułę wam zrobić nawet, jeśli chcecie, no. Wiecie, to będzie taki zaszczyt dla was. Ale vlogi też mogą być, ale będę ekran pokazywał, bo się wstydzę, tak. No chyba, że się Spidermanem albo moim fajnym dyplomem się to tak, no, super. I słuchajcie, tak, no, słyszałem, że z pewnych miejsc, nie, zakątków świata. A! No, tak, zastraszyłem was, haha, no, więc pytam, co ma być na moim kanale, piszcie w komentarzach, lajkujcie, subujcie, bo jak nie, to nasienia świętego Mikołaja, on niestety to, tak właśnie, no, więc pomacham, haha, tak, o, buźka zaraz będzie ten gościu, tak zaraz, patrzę, coś tam ileś kratek to gówno ma, tutaj nie, więc lajkujcie, subujcie itp. Pozdro, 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 jeszcze raz pozdro, pa, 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 no, pa, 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 pa.
Pa, pa.
No, tak, pa, pa, tak, pa.